Opowiem wam bajkę o czynach ludzi ze stali. Pokochali Polskę, którą na wylot poznali. Wszystko było piękne, na pozór niby normalne. Wszystko tak przejrzyste, a zarazem niewidzialne. Ta ojczysta ziemia wydała na świat wilczęta, które tak walczyły.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w pierwszym odcinku poświęconym sylwetkom chełmskich żołnierzy niezłomnych. Jak zapowiadałem w naszym wstępnym programie, chciałbym losy żołnierzy niezłomnych pokazać na przykładzie chełmian, młodych chłopców z Chełma, którzy w tej konspiracji antykomunistycznej uczestniczyli. W dzisiejszym programie przedstawię Państwu sylwetkę Bogusława Sołdona, pseudonim Majtek, chełmianina, którego rodzice mieszkali na ulicy Kolejowej. Chłopca, który do 1939 roku zdążył ukończyć 7 klas szkoły podstawowej i co najważniejsze, w tej szkole był aktywnym harcerzem, co później zaowocowało w konspiracji akowskiej i w konspiracji winowskiej jego bohaterską postawą. Rodzice jego byli robotnikami, mieli skromny domek na ulicy Kolejowej. On uczęszczał do szkoły podstawowej. W 1939 roku był kilkunastoletnim chłopcem, bo to przecież rocznik 1925. Rocznik tak bardzo charakterystyczny dla żołnierzy konspiracji akowskiej i później konspiracji, tej drugiej konspiracji, konspiracji antykomunistycznej. W latach okupacji niemieckiej już od 1940 roku nawiązał kontakt ze swoimi instruktorami z harcerstwa i wszedł w struktury tajnego harcerstwa na terenie miasta Chełma. W 1943 roku, gdy stał się pełnoletni, złożył przysięgę jako żołnierz podziemia antyniemieckiego, żołnierz Armii Krajowej. W latach 40., na początku lat 40. Zaczął pracować, aby pomóc rodzicom w utrzymaniu domu, zaczął pracować w masarni miejskiej. Później został powołany do niemieckiej służby budowlanej, do tak zwanego Baudienstu. W 1944 roku na wiosnę został wpisany na listę tych, którzy mieli być wywiezieni do Niemiec na roboty przymusowe. Został aresztowany, Zapakowany wraz z innymi chełmianami do pociągu, który jechał w głąb III Rzeszy. Udało mu się uciec, szczęśliwie dotarł z powrotem do Chełma i przez kilka miesięcy ukrywał się, aby następnie dotrzeć do oddziału Armii Krajowej na terenie powiatu włodawskiego, do oddziału porucznika Wacława Makary, pseudonim Liść. I z tym oddziałem brał udział we wszystkich akcjach, jakie oddział przeciwko Niemcom i przeciwko policji ukraińskiej w powiecie włodawskim prowadził. Wiosną 1944 roku był w grupie kilku żołnierzy wysłanych przez Liścia w lasy sawińskie, aby odebrać grupę chełmskiej młodzieży, która została skierowana do oddziału Liścia i do tworzonego wówczas oddziału Sędzimira, czyli późniejszego dowódcy jednego z oddziałów chełmskiej konspiracji w okresie burzy. Z tym oddziałem przeszedł do cały szlak bojowy, aż przez okres burzy do złożenia broni w Turobinie. W 1944 roku w lipcu powrócił do Chełma. Powrócił do Chełma i próbował jakoś rozpocząć normalne życie cywilne. Jednak władza komunistyczna, która aresztowała jego kolegów, aresztowała żołnierzy Armii Krajowej, przypomniała również i o nim. Dostał powołanie do Ludowego Wojska Polskiego. Koledzy ostrzegli go, że większość tych, którzy zostali powołani do Ludowego Wojska Polskiego, ląduje w obozie filtracyjnym na Majdanku w Lublinie, a następnie są wywożeni do obozu w Skrobowie albo wywożeni na roboty do Związku Sowieckiego. Więc on z punktu werbunkowego uciekł i próbował znaleźć kontakty z podziemiem, pójść do któregoś z ówczesnych oddziałów, które już na przełomie 44-45 roku formowały się na ziemi chełmskiej. Niestety nie zdążył dotrzeć do oddziału. W styczniu 45 roku został aresztowany przez UB, osadzony w więzieniu UB na Reformackiej. Przeszedł brutalne śledztwo, a jedynym zarzutem, który mu stawiano, było to, że był żołnierzem Armii Krajowej i że nie zaprzestał działalności w Armii Krajowej. Dowodów żadnych na jego dalszą działalność konspiracyjną nie było, jednak został postawiony przed sądem doraźnym i wraz z innym żołnierzem Armii Krajowej z Chełma, Jerzym Wilhelmem, został skazany przez sąd doraźny na karę śmierci. Przez 2 miesiące przebywali w celi śmierci, jednak sąd okręgowy zmienił, widząc absurdalność zarzutów i absurdalność tego wyroku dla tych młodych chłopców, przypomnę, rocznik 1925, a więc w 1925 roku ci chłopcy mieli po 20 lat, sąd okręgowy zmienił im karę na 10 lat, 10 lat pobytu w kompanii karnej Ludowego Wojska Polskiego. I w czerwcu 1945 roku, na szczęście już po zakończeniu II wojny światowej, po podpisaniu przez III Rzeszę kapitulacji, został skierowany do kompanii karnej w Rembertowie. Przebywał tam przez kilka miesięcy i udało mu się podczas wyprowadzania do robót budowlanych w Rembertowie udało mu się uciec. Powrócił do Chełma i zaczął szukać kontaktu z oddziałami podziemia niepodległościowego, podziemia antykomunistycznego. W ten sposób trafił do oddziału Łobuza w drugim rejonie obwodu chełmskiego, jeszcze wtedy Armii Krajowej, a za moment Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Gdy dowiedział się, że w okolicy Wojsławic jego dowódca z Armii Krajowej, ówczesny podporucznik Henryk Lewczuk-Młot, zorganizował oddział i jest komendantem rejonu, oddział zbrojny jest komendantem rejonu, postanowił zgłosić się do tego oddziału. Poprosił Łobuza Mariana Wołosiuka o zgodę na przeniesienie się do oddziału Młota. I w ten sposób jesienią 1945 roku znalazł się w oddziale Młota i był w nim aż do czasu ujawnienia w marcu 1947 roku. Był jednym z najdzielniejszych żołnierzy tego oddziału. Cichy, małomówny, ale za to precyzyjnie strzelający. Był RKM-istą, ponieważ miał doskonały wzrok i miał doskonałą celność. Kilkakrotnie ratował oddział z opresji, jak na przykład w Majdanie Ostrowskim, gdzie celnymi seriami z RKM-u powstrzymał tyralierę ubecką, która próbowała otoczyć oddział kwaterujący w tej miejscowości. Brał udział we wszystkich akcjach oddziału. Wyróżnił się podczas zdobywania gmachu Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Hrubieszowie przez oddział Młota i oddziały hrubieszowskiej konspiracji winowskiej. Pod gradem kul ubeckich wyniósł z budynku UB rannego kolegę z oddziału i niewątpliwie w ten sposób uratował mu życie. Jesienią 1946 roku brał udział w akcji odbicia oficera wywiadu rejonu pierwszego Stefana Winiarczyka Wyrwy ze szpitala przy ulicy ze szpitala Świętego Mikołaja przy ulicy Hrubieszowskiej w Chełmie. Był w grupie 7 żołnierzy oddziału Młota, którzy wraz z łóżkiem zabrali rannego Wyrwę ze szpitala i umieścili na kwaterach partyzanckich na pograniczu powiatu chełmskiego i powiatu hrubieszowskiego. Latem 1946 roku był jednym tych żołnierzy oddziału, który brał udział w spotkaniu z angielskim dziennikarzem Derkiem Selbim we Władzinie pod Uchaniami. O tym spotkaniu i o tym bezprecedensowym wydarzeniu w konspiracji antykomunistycznej Okręgu Lubelskiego opowiem w kolejnym swoim odcinku, bo jest to wydarzenie na skalę nie tylko powiatu, nie tylko Okręgu Lubelskiego WiN-u, ale również na skalę kraju. Zdjęcia oddziału i relacja z pobytu oddziału, z walk oddziału z komunistami ukazały się jesienią 1946 roku w angielskim czasopiśmie Sunday Times. Proszę Państwa, w tym momencie kończymy pierwszą część prezentacji życiorysu jednego z żołnierzy, chełmskich żołnierzy wyklętych, Bogusława Sołdona, pseudonim Majtek, ponieważ jest to postać bardzo charakterystyczna dla tejże konspiracji, chciałbym pokazać go bardziej szczegółowo. W związku z tym zapraszam już dziś na następną część, która będzie kontynuacją losów tego żołnierza niezłomnego i podsumowaniem jego jakże bogatego życiorysu. Dziękuję Państwu serdecznie.
Opowiem wam bajkę o czynach ludzi ze stali. Pokochali Polskę, którą na wylot poznali. Wszystko było piękne, na pozór niby normalne. Wszystko tak przejrzyste, a zarazem niewidzialne. Ta ojczysta ziemia wydała na świat wilczęta, które tak walczyły, aby Polska była piękna. Rozsiane po lasach błąkało się w jednym celu: odnaleźć wolności, o której szeptało wielu. Ciężka ich przeprawa, na przeszkodzie cierpi młot. Ta czerwona flaga, która skupiła ich trop. Mowa o Polakach, co zdradzili swoje barwy. Jak mam być czerwony, szczerze to wolę być martwy.